Yo, siemano. Witam was w pierwszym odcinku z Survivalu. Jest dzisiaj ze mną Kuba
O, cześć.
i Mati.
Siemanku.
Kuba też nagrywasz, nie? Kuba.
Wita Kirulis. Wita, wita. Jest ze mną Mati, Maciek.
Dobra. Cześć.
Cześć, cześć, cześć.
Cześć, cześć, cześć.
Ha, ja mam nasionka.
Mr. Delelasek, Macias.
Pan...
Ty to może gdzieś... A mam mopa w ogóle, żeby się tepać?
Ale czekajcie.
Gramy bez opanoby. Czekajcie, muszę wideo settings ustawić.
Kuba, pokaż twoją twarz.
Co ja odwaliłem.
Pokazuję.
<laughs>
Ej, no czemu mi się przeskakuje? Nie mogę na normal ustawić, o.
Mati ma... Ma mopa?
Nie.
To daj, jak my się będziemy tepać.
No gramy bez opa i bez tepania, Kuba. Zabij się, krowo.
Nie, z opem.
Zabij się, krowo.
Jajko.
Zabij się, krowo. Zabij się, krowo. Kurde, zabij się, krowo. Krowa mi ucieka. Ej, cave'a znalazłem. Kuba.
Tak?
Cave'a znalazłem. Jajko.
No ja też mam.
Drugie jajko, trzecie jajko.
O, mamy admina.
Czwarte jajko.
Gramy w Minecraft.
A ja zbieram jajka. P.
Nasiona.
O kur...
Jajko. Fuck, to nie jajko. Znoś jajko, kuraku. Znoś.
Kuba, grasz na jakichś teksturkach?
Na zwykłych jadę.
Kici, kici.
Ja na Pitbull.
Kici, kici.
Ja.
Znieś jajko. Kici, kici.
Pomogę ci wykopać cię. Wykopać.
O, możliwe, że na moim kanale pojawi się The Walking Dead, więc oczekujcie.
Gin! Gin! Kuraku rąbany.
Będzie zabawa.
O, zabiłem. Ja też będę nagrywał The Walking Dead. Czytaj po polsku.
Graj po polsku. Pytaj po polsku.
Lub lektory.
Ding dong.
Przeszczep nerki, zrób to sam.
Wymień serce.
KS.
Jestem wojownikiem Jedi.
KS.
Buduję, ksuję, miksuję, remiksuję. Gdzie wy jesteście? Mleko. Ej. A tutaj.
O.
Idę do was.
Patrz, się skrada krowa. Patrz, się skrada.
Pa, pa, ona chce cię zabić.
Poczekajcie, poczekaj.
Bądź jak ninja.
Poczekaj.
O właśnie, jeszcze trochę awansuję samuraja na ninja. Czajcie, będę miał wyższy poziom wtajemniczenia i będę mógł mieć czarnego skina. Bo przechodzę z klanu białych samuraj do czarnych ninja. Mati jest PvP, jak to mówi Roli. Nie ma PvP.
Ale szkielet!
Jest
Jabłek i pearl. O, Ender.
Enderman, no właśnie widziałem, idę go zarąbać.
Nie.
Zabiję go drewnianym mieczem.
Ja też go zabiję.
Widzę trzcinę.
Mati, nie, tak się nie zabija Endermana.
Jabłek po chińsku.
Podchodzisz do niego, patrzcie mu w nogi i wtedy go zabij.
Ej, tu są slajmy.
Kurde. Mati, czemu mnie z nim sam na sam zostawiłeś z dwoma pająkami?
Lubisz to.
Nie lubię tego. Kłamiesz. Jaki ty tu poziom ustawiłeś? Hard?
Normal.
Normal. Maciek, co ty z nim robisz?
Z kim?
<laughs> Nie pytaj lepiej.
A ktoś w ogóle się workbenchu nie leży. To dobrze.
Dobra, idę.
Mati, uważaj, pająk!
Już ci helpam.
Kuba, masz strzałę w bani, uważaj.
Kto go...
Dobra, wiem.
O, dobrze.
Dobra. Zaraz dednę, mam dwa serduszka, koledzy. Może się
Poczekaj, dobiję cię, ale nie mam PvP.
zabunkrujmy się, co wy na to?
Ja na to, że...
Że to dobry pomysł. Zrobię nam bunker.
To rób, musimy przetrwać tą noc.
Tak.
X.
Chodź, zrobiłem.
O, drugi level.
Bunker, zrób to sam. Gotowe.
Dobra. Mati, chodź.
Idę. Tylko zabiję krowę.
Zapraszam.
Weź workbencha.
Dobrze.
Ej,
Ja mam.
Idę.
może tu będziemy mieszkać, co wy na to?
Nie.
Dobra, idę.
Przygody bunkrowników. Zrób mi kilofa.
To se zrób.
Można?
To daj mi kobla. Jo, wbijaj. Mati, zapraszamy na imprezę.
O, jak w domu.
No właśnie też. Jak na żywo, nie? Ja mam podobny dom. Kuba, daj mi kobla.
To se zrób.
To zrobić se kobla bardzo, bardzo fajnie.
No to se kilo zrób.
No to daj mi kobla.
No to se z drewna zrób. No, masz kilo.
Z drewna.
Haha, macie mięcho.
Ej, tu jest ciemno, czekaj.
Kto się bawi?
Macie deski.
Niech się robi węgiel.
Drewno.
Drewniany węgiel.
Rąbałem się.
Ej, może niech to zamknijmy, co? Bo jak tam się nam jakiś creeper wrąbie, to nie będzie za miło. A Mati...
Przepalamy mięso.
To masz, Kuba, przepal mięso.
Jakie 3D? Uuu.
Ja nie mam aktualnie w 3D, bo dopóki...
Siemanko.
Siemanko. <gasps> Skąd to masz? Gadaj. Gadaj.
Co Mati ma?
Skąd to masz?
A Mati, skąd masz złote buty?
To nie są złote buty.
To nie są złote buty.
No wiem.
To są oryginalne buty na jacza.
Pokaż. To co? Miał być taki joke.
Rzuciłem. Potrzebuję, potrzebuję. Aha.
Ej, macie skórę?
Też masz.
Daj mi jeszcze to, Maciek. Daj to, daj to.
Daj ktoś skórę.
Ja nie mam skóry.
3 skóry, Kuba, daj.
Mam jedną.
Ja mam kości.
Ale jestem zarąbiasty. Teraz.
Ale masz... Jakie najacze w ogóle. Weź, Kuba, się schowaj, idź spać.
Nie, mistrz samuraj awansował na tego, na wojownika Jedi, pa.
A ja mam węgiel. Ej, cicho, ja muszę nabić 30 level, będę mógł iść...
Masz mięso, Maciek.
Będę mógł rankedy grać.
Dziękuję.
Maciek, mięso.
Chodź tutaj z tym mięsem.
Rzuciłem.
Gdzie? Tu nie ma. Ja tam...
Na schodach.
Masz, Kuba, może locha?
Ale...
Albo trzy kamienia?
To chodź tutaj, dam ci kilofa zaraz, Maty.
O, dziękować. Danke.
I przynieś mi tu mięso. Chodź tu.
Dankę rzuciłem. Na schodach leży.
No dobra, ale ja jestem niżej, tak? Bo węgiel kopię. Expie. Muszę 30 level wbić, bo chcę grać rankedy.
Masz.
To będzie podziemne metro.
Mamy 18 węgla, koledzy.
Węgiel.
To dobrze. Maciek, gramy w The Walking Dead kooperacja.
Mogę zagrać.
To bardzo dobrze. To będziesz... Kto tam pierwszy zginął?
Fals.
A, tym policjantem będziesz.
Nie. Nie.
Będziesz mnie prowadził do więzienia.
Nie.
Po chwili walniesz zombiaka i sam zamienisz się w zombika, a ja ci walnę kulkę w łeb.
Dzięki, bardzo miły jesteś.
To był spoiler, nie słuchajcie tego.
Tylko Kuba w kooperacji. Ja nie muszę walnąć tego zombika. Mogę ciebie pod niego wepchnąć.
Ale ty siedziałeś z przodu i ty będziesz zmasakrowany.
Nie, kłamiesz?
Tak.
Nie kłam, nie spoileruj mi tu. Moi widzowie nie chcą wiedzieć, co się stanie w pierwszym odcinku.
Tu mam kilofa. Kamiennego.
A ja mam 25 węgla.
Kopiemy się w dół, to jest bardzo dobry pomysł.
No a ja idę szukać diamentów.
Nic nie widzę.
O, następny węgiel. Spiralne kopalnie są najlepsze.
Mogę się tepnąć do kogoś.
To nie możesz.
Jaki cheater.
Jaki ty masz nick?
<laughs> Delasek. Jedny Mati.
O.
Łatwiejszego się nie dało?
Nie.
Był jeszcze trudniejszy.
Hop, hop. Paluszek. Kukurydza. Kukurydza. Paluszek. Pomidory. Paluszek.
Nie wiem jak wy, ale ja się stąd wynoszę już.
A jeszcze jest dzień? To idę też. Czekajcie.
Muruj, muruj Maćka, dobra.
Mam kilofa, nie?
What? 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 What?
Tobą.
Tu jest.
Tam, pa nagrywaj, pa.
Dawaj, on ukradł naszego dirta. Dobra, uciekł. Wyjdziesz, Mati, tam góry są fajne.
Tam jest, pa, tam.
Wyjdziesz, tam góry są fajne.
Gdzie? Tam na poszt, a widzę.
Tam.
Bo mam na Extreme.
Mhm. No, no. Idziemy?
Możemy.
Dobra.
Ja mam żelazo.
Zamknij się.
A ja mam węgiel.
Też mam węgiel.
A ja żarcie.
Też mam żarcie.
A ty nie masz złotej zbroi. Jajko.
A ty też nie masz złotej zbroi.
Mam.
Ej, co tam jest? Czekajcie. O, krowa. <laughs>
Też macie taki bóg ze światłem?
No.
Tak patrzę.
I jest bardzo ciemno tam. Widzę trzcinę!
Krowy na drzewo.
Widzę trzcinę!
Dobra, weź zabij te krowy. Ju. Ja idę ogarnąć tą górę.
Ja też, bo ja muszę sobie te oryginalne buty na iacza.
A nie, to są cienie. To nie jest Bóg z cieniami, to są cienie.
To nie jest Bóg z cieniami, to są cienie. Bardzo mądre, Kuba. Ja...
O, odblokowało się. Jak widzisz Boga, musisz w niego walnąć z głowy. Patrz, na przykład tak. Jeb. O, od razu.
I buga nie ma.
No i o tak. O.
Kuba, to nie jest Mario.
O, co to jest? Ej, znalazłem jaskinię. Z lawą.
Czekaj.
I to drugą. Z Bogiem światła. A nie. Wow! What the f... A, Andy. Jaki Bóg, o.
Andy, mały nasz Andy.
To gdzie robimy dom?
Zbierajcie.
No się trzeba gdzieś osiąść w końcu.
Weźcie, wybierzcie, ja tu krowy biję.
To ja idę poszukać jakiegoś miejsca.
A też pójdę poszukać ten, wezmę jakąś.
A to jest złe?
No. To musi być epickie.
A to jest mało epickie, no to co? No to będzie mało epickie.
To musi być super epickie.
Bardziej epickie niż góry JJ Jokera.
Tak. JJ mój Bóg.
Nie kłam, Fubu mój Bóg. Kuba, zdradziłeś Fubu. Patrzcie, nie odzywa się teraz. Żałoba. Zdradził.
Fubu mój Bóg. JJ też. Krowa. Krowy?
Muszę sobie zrobić craft boxa. I być bardzo epicki. I zrobić sobie klatę.
I to w dodatku. Ale ja chcę czarną, to muszę sobie zdobyć tego. Bo ja muszę być takie, wiecie, taki jak ninja.
Ło. Minecraft mi się ściął. O, nie, nadal.
No będzie ci się, albo jakoś tak samo jak ja, będzie ci się chyba co godzinę jeden będzie ci się zacinał. To jest bardzo głupie.
A ja nie mam jawy najnowszej.
No, ja też nie mam.
O ja.
Jak noby, weźcie, w ogóle się schowajcie.
Ludzie
Ludzie.
ja <laughs> odrzuć.
To na tyle się zakończy ten odcinek. Jawa nam robi psikusy, mam nadzieję, że będziecie oglądać nas dalej. Ja pozdrawiam was.
A ja jeszcze chwilę ponagrywam.
Cześć.
Goodbye.
Żegnam się z widzami Kuby, bo z moimi jeszcze nie. Ding.
To wystarczy Minecrafta. Wyłączę czy wyjdę z serwera?
Wyłączyć i później zaktualizować Jawę.
Dobra, wyłączyłem Minecrafta, po prostu już jest.
Ile krówek? Pozabijam je, nie? Żarcie będziemy mieli.
Czekaj, zobaczę chwilę.
O właśnie, zapraszam na serwer... To znaczy zgłaszajcie się na serwer Ala Kwadratowa Masakra o nazwie Miniland. Jest już trzeci sezon. Nie nagrałem z niczego, bo chciałem zawsze nagrać, jak się rozbudujemy, ale jak się zaczynaliśmy rozbudowywać, to zawsze coś wypadło. No i wyszło, że powstał tak jakby trzeci sezon tego. I myślę, że teraz to potrwa dłużej niż 2 dni. Więc zgłaszajcie się, kto chce w
Jestem.
Okej.
komentarzach.
Kuba, dlaczego wyszedłeś?
Boże, muszę tą jawę zapisać.
Ja też muszę mi się czasami ścina. Jawa, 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 Jawa.
Lol, wszyscy wyszli, opuścili mnie, a ja tutaj... I am a hunter. To porozmawiajmy o jakimś poważnym temacie.
Skąd się ziemniaki?
Od Waldka, to akurat było łatwe. Mati, ale ja myślę taki poważniejszy temat, co masz w szufladzie, czy coś ten deseń. Mati, akurat to wszyscy chyba wiedzą, nie? Co my mamy w szufladach.
Deski.
No wiesz, ja myślałem o takich płytach.
Piraty.
<laughs> Diablo 2. Oryginalna płyta z Tesco. Gra piracka.
Tak jak dzisiaj. Znalazłem Diablo 2. Płyta oryginalna z Tesco. Ej, Mati, da się tu zginąć? Jak nie masz głodu?
Nie wiem.
To zobaczymy. Albo dobra, jak coś to coś zjem.
Jestem.
Przygotuję sobie żarcie.
A skąd ciągnąć ja 64-bitowe?
Nie wiem.
Mi się... Ja też mam 64 i pobrałem z tego, z Javy.
O, mam, znalazłem.
O, jest, fuck off.
Ja mam, zainstalowałem.
Znalazłem już.
Kuba, mamy ponad stak mięsa już.
No to dobrze. Dobra, nagrywałem się.
User joined your channel.
Dobra, ja też już będę powoli tego odcinka kończył.
17 minut. Exodus.
Żegnam się z wami. Był dzisiaj ze mną...
Subskrybujcie VM Studio!
Nie. Był dzisiaj ze mną Kuba.
Nie?
Był ze mną Mati.
Cześć.
Siemon.
I wbił teraz Exodus, taki noby, który śpi w nogach. Męskich oczywiście. No co, a nie zgodzisz się ze mną?
Nie.
I tak śpi w nogach. Czekajcie, jeszcze sobie zrobię tak dla szpanu ten zbrojkę. I wtedy będę kończył.
Mam jawę.
To dobrze.
Na czym wygracie?
Kuba, jaki Na Minecrafcie.
Ale w jakim serwerze?
Mateusza.
Ja bardziej epicko wyglądam.
Nieważne, ty nie możesz wchodzić.
A ja będę miał zbrojkę.
Haha.
Taką jak ninja.
Jestem.
Dobra.
To może poszukam domku.
Poszukaj, a ja się zaraz...
Miejsca.
Chodźcie tu, to się pożegnamy z moimi widzami.
Ja mam bardziej kolorową zbrojeczkę.
Chyba znalazłem.
Kuba, dobra.
To tepnijcie się do mnie.
Dobra, Kuba, tepam jeszcze do ciebie, tylko craftboxa zabiorę.
Patrz, Mati, w tej ścianie.
W tej ścianie jak kiedyś. Dobrze.
Tu.
Pana moją zbrojkę.
No dobra, to ustańmy w tej ścianie i się pożegnajmy, chodź tu. Cześć.
Cześć.
Cześć, cześć, cześć. O.